Tymowa. Jedna z miejscowości położona na terenie gminy Ścinawa. A w niej niewielka szkoła, do której codziennie zmierza kilkudziesięciu uczniów z okolicznych miejscowości. Dzieci, aby dotrzeć do celu, niejednokrotnie muszą pokonać trasę, idąc ulicą bez pobocza czy też chodnika. Aby dzieci były bezpieczne i bardziej widoczne na drodze, w szkole odwiedzili je policjanci z komisariatu policji w Ścinawie. Spotkanie rozpoczęło się przypomnieniem podstawowych zasad bezpieczeństwa związanych z poruszaniem się po drogach, ale i również pobytem w domu, czy też kontaktów z obcymi. Policjanci wiedzą, jakie zagrożenia czyhają na dziecko idące wczesnym rankiem drogą bez pobocza czy też chodnika. Gdy jest jeszcze ciemno, taki pieszy dla kierowcy jest praktycznie niewidoczny. Aby temu zapobiec, funkcjonariusze rozdali uczniom opaski odblaskowe i odblaski z migającymi światełkami, które zakupiła jedna z lokalnych firm działająca na terenie Ścinawy. Na zakończenie oczywiście nie mogło się obyć bez oglądania policyjnego radiowozu.